Miejsce trzecie w powiecie kieleckim zdobyła Justyna Staniak. osiemnastoletnia zapaśniczka z Nicza Podzamcze Chęcińskie. W zeszłym roku zdobyła złoty medal na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w kategorii sześćdziesięciu kilogramów. Jest objęta szkoleniem kadry narodowej kadetek. Miejsce drugie dla Arkadiusza Pająka. Piłkarz, a jakże nożny Spartakusa Daleszyce, ma trzydzieści jeden lat, jeden z najbardziej doświadczonych zawodników daleszyckiej drużyny. W rundzie jesiennej pięć razy trafiał do bramek rywali, dzięki czemu jest najskuteczniejszym graczem Spartakusa Daleszyce. Miejsce drugie w powiecie kieleckim wśród najpopularniejszych sportowców Arkadiusz Pająk. Czas, proszę Państwa, na miejsce pierwsze w kategorii sportowcy powiatu kieleckiego. Chwila ciszy i pada nazwisko Rafał Bracik. Brawa dla zwycięzcy, siedemnastoletni motocyklista K T M-u Nowi Kielce. W swoim debiutanckim sezonie w klasie E jeden rajdów Enduro został wicemistrzem Polski. Zdobył również Mistrzostwo Polski w cross country w klasie junior pięćdziesiąt. W październiku z dobrym wynikiem przejechał w Portugalii słynną sześciodniówkę. Rok wcześniej ukończył Six Days Enduro w Grecji. Młody, ale już z doświadczeniem. Jednym słowem, przyszłość rajdów enduro nie tylko naszych, nie tylko ogólnopolskich, ale myślę, że możemy życzyć Rafałowi sukcesów na arenie europejskiej i światowej. Mieliśmy trójkę sportowców, czas na trenera roku w powiecie kieleckim, a został nim Marek Mierzwa. Prowadził zespoły młodzieżowe w Koronie Kielce, a także występujące w drugiej lidze Koroneczki, czyli piłkarki nożne kieleckiego klubu. Zespół z Daleszyc prowadzi od listopada dwa tysiące ósmego roku. Pod jego wodzą na półmetku rozgrywek czwartej ligi Spartakus z dwudziestoma punktami na koncie zajmuje dziewiątą pozycję w tabeli ligowej. Trener roku w powiecie kieleckim Marek Mierzwa. Powiat kielecki, najlepsi, najpopularniejsi, trójka sportowców i trener i ci, którzy wręczali nagrody. Dziękujemy bardzo.